Cześć, jestem Antek Pancyjusz, z którą gramy w piłkę. Dziś moim gościem jest Filip Kendzia, piłkarz Znicza Pruszków. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Zacznę jak zawsze, czyli od dzieciństwa mojego gościa. Jakim był pan uczniem i jaki miał pan swój ulubiony przedmiot w szkole?
Uczniem byłem w miarę pilnym, nigdy nie miałem problemów z nauką i, i zawsze oceny były, były w miarę okej. Rodzice nigdy nie mieli problemów, nie musieli chodzić na żadne wywiadówki, nie, zostali, nie byli wzywani do szkoły, a takim przedmiotem, no to oprócz wiadomo wychowania fizycznego, lubiłem matematykę, bo nie sprawiała mi w ogóle problemów, nie musiałem się jej uczyć w domu, także powiem, że matematyka.
A na lekcjach W F u był pan wybierany przez kolegów do drużyny jako pierwszy, czy może pod koniec?
No przeważnie, przeważnie jako pierwszy, bo też y, lubię grać w siatkówkę, w piłkę ręczną, w koszykówkę troszkę mniej, ale no przeważnie byłem wybierany jako pierwszy.
Kto był pana idolem i jaką miał pan pierwszą koszulkę?
Mm-hmm. Pierwszą koszulkę to nie wiem, chyba miałem nawet Rooneya, mi się wydaje, gdzieś rodzice kupili chyba Rooneya. Nie mam takiego stricte jednego idola z dzieciństwa, jeśli szczerze miałbym powiedzieć. Nie wzorowałem się na jakoś na jednym zawodniku, tylko gdzieś obserwowałem po prostu wszystkich najlepszych.
A komu, komu się kibicuje w Rawiczu, oprócz Rawi, yy, czy jakiemuś yy, innemu, czy jakiemuś innemu klubowi z szczebla centralnego?
No Lech Poznań. Rawicz to jest województwo wielkopolskie i bardzo dużo kibiców z Rawicza jeździ na mecze Lecha.
A pan komu kibicował w, w kraju i za granicą?
No w kraju Lechowi, a za granicą Manchesterowi City i Barcelonie.
A był pan na meczu jakimś Lecha w dzieciństwie? Zapamięta pan jakimś?
Byłem na meczu, ale nie pamiętam na jakim. Nie zapadł mi bardzo w pamięć.
A lubił pan uprawiać inne sporty w dzieciństwie, czy tylko piłkę nożną? Tak bardziej.
Tak, bardzo dużo sportów różnych. Tak naprawdę jeśli były wakacje, no to codziennie od godziny ósmej do dwudziestej z przerwą na obiad, jak rodzice albo babcia zawołała. Lubiłem grać w siatkówkę, do dzisiaj lubię, czy to na hali, czy to plażową. Lubiłem w tenisa ziemnego, piłkę ręczną rzadko, w koszykówkę praktycznie wcale nie, nie przepadam za, za koszykówką. Pływać potrafię, ale też jakoś nie lubiłem chodzić na, na basen. No i oczywiście piłka nożna.
Czy Krzysztof Kendzia i Nikodem Kendzia to pana rodzina, czy zbieżność nazwisk? Bo widziałem, że też mają w C V Rawie.
Tak, tak, rodzina. To jest wuja i kuzyn. Wujek.
A czy ktoś jeszcze w pana rodzinie grał w piłkę, albo nadal gra zawodowo? Albo amator?
Mój tata grał w piłkę, brat grał w piłkę i aktualnie sędziuje brat. Najwyżej sędziował w trzeciej lidze, a teraz, teraz tam sędziuje przeważnie jakieś grupy młodzieżowe.
A czy ktoś jeszcze... A pamięta pan swój pierwszy trening w Rawi? Ile miał pan wtedy lat?
Bodajże siedem lat, pamiętam chyba, miałem trening. Tak szczegółowo nie pamiętam, ale pamiętam, jak y, śmiali się ze mnie trenerzy na pierwszych treningach, jak wykonywałem takie tam jedno ćwiczenie i troszkę, <laughs> troszkę źle i trenerzy się podśmiechiwali, ale, ale pamiętam dobrze i w sumie były bardzo przyjemne wspomnienia.
Z Rawicza pochodzi też Karol Świderski, który jest pana rocznika. Czy może graliście jakoś razem w drużynach juniorskich?
Tak, tak, graliśmy razem. Nawet byliśmy w gimnazjum, w, w szkole mistrzostwa sportowego. No i bardzo, bardzo długo w sumie graliśmy razem ze sobą i to w grupach młodzieżowych, jeździliśmy też na turnieje na, na hali w zimę przeważnie. Bardzo dobrze wspominam grę z Karolem.
A od początku był pan jako środkowy obrońca?
Grałem też na środku pomocy, czasami jak wynik był troszkę słabszy i trzeba było podgonić, to i trener mnie przesuwał na, na napad, na dziewiątkę, także kilka pozycji mam za młodego w C V. <laughs>
A jest pan zadowolony z tej pozycji? Bo na, na przykład napastnik czy skrzydłowy to bardziej widowiskowa pozycja.
Tak, tak, napastnik czy skrzydłowy na pewno bardziej widowiskowa, też bardziej skauci czy, czy ludzie na trybunach pamiętają, zapamiętują z meczów tych, te osoby, tych piłkarzy, co strzelają bramki bądź podają, ale dla mnie pozycja środkowego obrońcy jest bardzo odpowiedzialna i bardzo mi się podoba, lubię grać na, na środku obrony, dyrygować drużyną. Po prostu jak jakieś fajne interwencje obronne, czy, czy jakieś wyprowadzenie piłki ciekawe, też bardzo, bardzo mi to sprawia przyjemność i lubię grać na tej pozycji.
Kiedy po raz pierwszy miał pan styczność z seniorami? To było jeszcze w Rawi, czy już w Piaście Żmigród?
W Rawi miałem dwa spotkania w czwartej lidze chyba, jeśli dobrze pamiętam. I stamtąd poszedłem do, do Piasta Żmigród, do trzeciej ligi.
A jak pan łączył naukę z treningami? Ciężko było to połączyć?
Nie, tak jak wcześniej wspominałem, nauką, znaczy nauka nie sprawiała mi żadnych problemów, także mogłem się spokojnie skupić i na szkole, i po szkole na, na treningach piłkarskich.
Jak odnajdywał się pan w szatni ze starszymi kolegami? Bo ile miał, ile miał pan lat? szesnaście, siedemnaście?
szesnaście siedemnaście chyba, tak? Jak do Piasta Żmigród poszedłem, do trzeciej ligi. Wiadomo, kiedyś szatnia była troszkę inna, więc miało się, moim zdaniem miało się troszkę większy szacunek do, do starszych osób w szatni, ale myślę, że byłem lubianą osobą w szatni i po prostu lubiłem przebywać, nie sprawiało mi to jakiegoś problemu, nie czułem się mocno zestresowany, ale jednak czułem spory szacunek do, do starszych zawodników, także jeśli o coś mnie prosili, coś trzeba było wykonać, nigdy nie psioczyłem, byłem pierwszy do, do tego, żeby, żeby coś pomóc.
A z kim w tamtym czasie Rawia grała takie zacięte mecze?
Rawia z kim? Zacięte mecze?
Ale chodzi ci o mnie, jak grałem jeszcze w drużynach młodzieżowych?
Może być ogólnie, może być tak.
Polonia Leszno, Kania Gostyń, takie derby można powiedzieć. Myślę, że te dwa, te dwa zespoły.
A jak pan odczuł w ogóle przejście z juniora do seniora pod względem sportowym? Ciężko było się odnaleźć na boisku wtedy?
Troszkę był przeskok, ale, ale nie, nie pamiętam, żeby jakoś sprawiało mi to mega problem. Wydaje mi się, że, że bardzo łatwo było przeskoczyć z tego poziomu juniorskiego na, na poziom seniorski.
Później właśnie się pan przeniósł do Piast, Piasta Żmigród. Jak pan wspomina te pierwsze mecze w trzeciej lidze? Bo widziałem, że zaczął pan grać od razu i to, po, i to całe mecze.
Tak, tak. Trener na mnie postawił od początku, był zadowolony z okresu przygotowawczego, jak przyszedłem do Piasta Żmigród. Dobrze wyglądałem w sparingach i w meczach też myślę, że, że dobrze wyglądałem, gdzie jak, jako młodzieżowiec, jako pierwszy sezon tak naprawdę w dorosłej piłce i później zaowocowało to też powołaniem na, na kadry młodzieżowe.
Kiedy po raz pierwszy usłyszał pan coś o sobie albo przeczytał w gazecie albo w internecie?
W gazecie lokalnej w Rawiczu pisali właśnie, jak przeszedłem do, do Piasta Żmigród, do trzeciej ligi, bo to już można powiedzieć, że wtedy było to jakieś tam wydarzenie. No i później troszkę szumu było właśnie, jak zacząłem jeździć na, na te kadry Polski, bo jednak społeczność w Rawiczu jest dość mała. Jeśli ktoś gdzieś właśnie wyżej pojedzie, czy jakiś osiągnie sukces, to jest bardzo głośno o tym.
Po jednym sezonie przyszedł pan do Rakowa Częstochowa. Tak dobrze się pan pokazał, że już po roku był nowy klub, był nowy klub, się pan pana zgłosił?
Tak, tak, myślę, że też właśnie przez to, że jeździłem na te kadry młodzieżowe, to, to więcej klubów zaczęło się gdzieś interesować, pewnie na pewno widziało, obserwowało kilka meczów, no i zdecydowałem się na, na pójście do, do Rakowa Częstochowa, wtedy do drugiej ligi.
A czemu tak mało minut było w Rakowie? Silna konkurencja, za szybka zmiana ligi, czy może jakiś uraz?
Myślę, że spora konkurencja i ciężko było się przebić na, na tamten moment do pierwszego składu.
A czy był ktoś taki, kto wziął tak pana pod opiekę w szatni i ktoś taki, kto zrobił na panu wrażenie, tak na treningu na przykład?
Yy, nazwiska teraz nie pamiętam, był taki Słowak, bardzo dobry piłkarsko-techniczny, bardzo dobry zawodnik. Teraz nie wiem, czy, czy już zakończył karierę, czy, czy jeszcze gra w piłkę. A jeśli chodzi o taką osobowość w szatni, to bardzo dobrze wspominam Rafała Figla, który teraz gra w Lechii Zielona Góra.
Dlaczego odszedł pan do rezerw Piasta Gliwice? Żeby nie siedzieć na ławce i więcej grać?
Tak, tak.
Yy, Jak rozmawiałem ze swoimi gośćmi, to niektórzy mówią mi, że na przełomie juniora seniora mieli oznaki sodówki. A miał pan tak, może taki moment w swojej karierze?
Wydaje mi się, że nie, że mi sodówka nie odbiła.
Yy, Wrócił pan do Piasta Żmigród i w sumie wracał pan tam trzy razy. To był dla pana taki klub, że co by się nie działo, zawsze, to zawsze mógłby pan tam wrócić. Widziałem, że był pan też tam kapitanem.
Wydaje mi się, że, że mógłbym wrócić w każdym momencie do Piasta Żmigród, jeśli, jeśli bym chciał. Na pewno bym się dogadał z prezesem, bardzo, bardzo dobry człowiek i bardzo pomocny. Dziękuję, zawdzięczam mu bardzo dużo. Też pomógł mi wyrobić paszport na pierwszy wylot na, na kadrę Polski, bo to był chyba, dostałem informację, że za tydzień jest wylot, a przeważnie na paszport czeka się troszkę dłużej, ale po znajomości mi, mi załatwił. Bardzo dobrze wspominam właśnie prezesa Rafała Zagórskiego. W Piaście Żmigród zawsze mi się dobrze grało, dobrze się czułem, bo to bardzo blisko domu, też fajna społeczność, mała, małe miasto, ale, ale kibice żyli klubem i bardzo też dobra infrastruktura dla, dla młodego piłkarza, dla rozwoju.
Następnym pana klubem był G K S Bełchatów. Yy, wtedy był pan już gotowy na grę w, w drugiej lidze?
Myślę, że tak, że, że byłem gotowy, grałem bardzo dużo spotkań, bo bramki nie strzeliłem wtedy w Bełchatowie, ale, ale też dobrze wspominam okres. Druga liga, też fajny, fajny stadion, fajni kibice. Naprawdę fajnie.
A jak pan wspomina rywalizację z Marcinem Grolikiem i Mariuszem Magierą?
Zupełnie dwa, dwóch różnych piłkarzy. Marcin Grolik bardziej taki siłowy, dobry w kontakcie gdzieś w powietrzu, a, a Magiera bardzo dobra lewa noga, dobre wyprowadzenie. To tak zupełnie dwa różne profile piłkarzy, ale bardzo fajni ludzie w szatni. Ciężko było z nimi rywalizować, bo to wiadomo duże doświadczenie na tym poziomie, czy nawet na wyższym, ale, ale było okej.
A jak pan się czuł w Kaliszu? Yy, widziałem, że z K K S-em do, dotarł pan do półfinału z Pucharu Polski z Legią i były baraże przegrane z Deską Częstochowa.
Zgadza się, Kalisz bardzo dobrze wspominam. Spędziłem tam dwa i pół roku. Tak jakby mówisz właśnie ta, ta przygoda w Pucharze Polski aż do, do półfinału, gdzie odpadliśmy z Legią po wyrównanym meczu jeden zero. Bardzo fajny czas. Wydaje mi się, że miałem formę w ostatnim sezonie, co właśnie yy, zapoczątkowało to, że mogłem gdzieś poszukać klubu w wyższej lidze i znalazł się właśnie Znicz Pruszków, w którym aktualnie, aktualnie gram. Także co z Kaliszem, to wspominam bardzo dobrze.
A co pana później skłoniło, żeby skorzystać z oferty Znicza Pruszków? To, że Znicz zrobił awans do pierwszej ligi, czy może osoba trenera Mariusza Misiury?
Przede wszystkim to, że, że gdzieś trener Mariusz Misiura do mnie zadzwonił, przedstawił, jak to wszystko wygląda i to też, że poziom wyżej, bo gdzieś wiadomo, zawodnik chce się piąć cały czas w górę, więc znowu krok, krok do przodu z tej drugiej do pierwszej ligi.
Tamten sezon, tamten sezon był pana pierwszym w pierwszej lidze. Jak pan odczuł ten poziom rozgrywkowy? Miał pan jakieś oczekiwania wobec siebie i klubu?
Miałem oczekiwania przede wszystkim, że, że będę więcej grać, będę miał więcej minut, a tak naprawdę w porównaniu z tym, co, co było w Kaliszu, a w Pruszkowie, no to bardzo duża różnica, jeśli chodzi o grę. No i no przede wszystkim oczekiwałem, że właśnie będzie więcej gry, bo jednak pokazać się już na, na zapleczu Ekstraklasy to, to, to coś, coś fajnego.
Przygotowując się do rozmowy z panem, napisałem do naszych wspólnych znajomych i napisali mi zgodnie, że gra pan dobrze głową, dobra technika, ma pan bardzo dobre poda- podania między formacjami i chciałem się zapytać, czy da się wyuczyć te podania między liniami.
Na pewno jak oglądam mecze na, na topowym poziomie, czy tam Premier League, czy nawet polską Ekstraklasę, no to obserwuję zachowania i jak wyprowadzają piłkę środkowi obrońcy. Teraz w tych czasach jest to bardzo ważne dla, dla tej formacji. Idzie to wyuczyć na treningu, na pewno idzie, idzie to poprawić, ale myślę, że to jest taka nabyta umiejętność.
Powiedział to Wiktor Nowak i trener Mariusz Misiura.
Dziękuję, bardzo mi miło. <laughs>
Grał pan też w młodzieżowej reprezentacji Polski. A ma pan jakiś ten swój ulubiony mecz?
Ulubiony mecz. Wygraliśmy chyba z Rumunią. Była kadra U dziewiętnaście bodajże. Pierwszy mój mecz na kadrze z Rumunią wygraliśmy trzy zero i najlepiej go wspominam.
A jak, jak pan się dowiedział o pierwszym powołaniu? Spodziewał się pan tego?
Dochodziły do mnie słuchy od mojego trenera Grzegorza Podstawka, także wiedziałem wcześniej, że, że zostanę powołany na, na, na kadrę.
A ile potrzebował pan meczów albo czasu, żeby poczuć się, poczuć się taki ważny w boisku? Albo że pan coś daje drużynie? Miał pan taki może moment w swojej karierze ogólnie?
Nie, nie, nie. Wydaje mi się, że dla zawodnika najważniejsze, najważniejsza jest gra i po prostu, żeby, żeby co tydzień być w rytm, w rytmie meczowym, a jak się jest w rytmie meczowym, no to wtedy ta pewność siebie jest bardzo duża i dużo łatwiej się gra, więc myślę, że to jest taki najważniejszy aspekt.
Układa pan sobie mecz w głowie wcześniej, jak to może wyglądać? I czy ma pan jakieś przesądy albo rytuały?
Mm, tak. Yy... Często myślę przed meczem bardziej o tym, czy, Jak sobie tam gdzieś wyobrażam, jak mogę strzelić bramkę i oglądam sobie przed meczami często właśnie różnych obrońców, jak, jak zdobywają bramki, filmiki na YouTubie. Czy mam jakieś rytuały? Zawsze wchodzę prawą nogą na boisko i tyle.
Jest pan zawodnikiem, który rozpamiętuje i przeżywa porażki i niewykorzystane sytuacje, czy raczej na drugi dzień już o tym zapomina?
Zawsze troszkę trzeba pomyśleć o tych porażkach, ale staram się, staram się o nich jak najszybciej zapomnieć, bo jednak takich negatywnych, negatywne emocje nie działają dobrze na zawodnika, także no jest chwilę takiego, jakby można powiedzieć, smutku, złości, ale no trzeba po prostu to wyczyścić jak najszybciej głowę i wrócić do normalności.
Jak jest ze snem u piłkarzy przed meczami? Czy miał pan kiedyś tak, że nie mógł pan zasnąć przed jakimś ważnym meczem, czy może jednak po meczu jest ciężej zasnąć?
Kiedyś miałem takie większe problemy z zasnięciem przed meczem, a teraz, teraz po meczach bardziej, chyba bardziej zasnąć jest, ciężej jest zasnąć po meczu niż, yy, niż zasnąć dzień przed meczem, bo jednak ta adrenalina, teraz też często gramy późnym wieczorem, około godziny dziewiętnastej, no to ciężko, bo jednak trosz-, troszkę kawy trzeba wypić później, kofeinę jakąś wziąć, więc myślę, że po prostu ciężej jest zasnąć niż zasnąć po meczu, niż zasnąć dzień przed meczem.
W piłce seniorskiej zagrał pan około dwieście pięćdziesiąt meczów. A odczuwa pan teraz jakiś stres, adrenalinę albo dreszcz przed meczem?
Tak, zawsze jest taki pozytywny stres przed meczem, bo to myślę, że to jest, to jest potrzebne zawodnikowi, ale jak już się wychodzi na boisko, tak naprawdę wszystko dookoła znika i można się skupić tylko i wyłącznie na, na, na grze.
A interesuje się pan piłką oprócz grania w nią? Śledzi pan wyniki, transfery i ogląda mecze?
Tak, śledzę. Bardzo interesuję się angielską piłką, lubię oglądać Ekstraklasę czy też pierwszą ligę, jak, jak przeciwnicy grają, także podpatrzeć już na, na przyszłość, ale tak, bardzo interesuję się piłką nożną.
Widziałem, że grał pan z numerami pięć, piętnaście, dwadzieścia sześć i dziewięćdziesiąt siedem. A który jest dla pana ulubiony i dlaczego?
dwadzieścia sześć numer, bo to jest dzień urodzin mojej narzeczonej.
Był pan w drugiej lidze w Rakowie i G K S Bełchatów, grał pan w młodzieżowej reprezentacji Polski i interesował, interesował się panem Śląsk Wrocław. Czy może miał pan nadzieję, że pana kariera jeszcze szybciej nabierze tempa i będzie pan grał na przykład w Ekstraklasie?
Tak, tak myślałem, że, że gdzieś ta moja przygoda wystrzeli troszkę mocniej w górę i może wcześniej, wcześniej zagram w Ekstraklasie, ale, ale dalej mam nadzieję, że, że to się spełni.
O co, o co gra Znicz w tym sezonie? Chcecie zająć wyż-, najwyższe miejsce niż w tamtym sezonie? Czy walka przynajmniej o baraże?
Przed sezonem była, była bardzo duża wymiana zawodników i tak naprawdę nie wiadomo było czego, czego się po nas spodziewać, ale wystartowaliśmy bardzo fajnie. Dobrze punktujemy, jesteśmy gdzieś bliżej baraży niż utrzymania, także na ten moment i ogólnie myślę, że, że będziemy patrzeć przed siebie, a nie za siebie w tym sezonie.
A jest jakiś mecz tego sezonu, po którym czuje pan niedosyt, że nie dało się przynajmniej zremisować albo, albo wygrać?
Tak, na pewno czuję niedosyt po swoim pierwszym meczu, który zagrałem z Chrobrym Głogów, bo nie zasługiwaliśmy na porażkę trzy dwa. Ostatni mecz ze Stalową Wolą też nie zasługiwaliśmy na porażkę i też jest spory niedosyt, bo gdzieś te zespoły to jednak są za nami, graliśmy z nimi u siebie, to powinniśmy, powinniśmy wygrywać, a, a niestety przegraliśmy.
W jakiej lidze, w jakiej lidze chciał pan zawsze, zawsze zagrać?
Chciałbym za-, zagrać w jakiej? Premier League.
Najlepiej, najcięższy pana mecz.
Najlepszy mecz?
I najcięższy, tak.
Yy, najlepszy mecz chyba w Pucharze Polski z Pogonią Szczecin, wygrany dwa jeden i strzeliłem wtedy bramkę, a najcięższy mecz, no tak słabo wspominam mecz na Wiśle Kraków w pierwszej lidze z Zniczem Pruszków, gdzie przegraliśmy sześć dwa.
Ma pan jakąś swoją wyjątkową albo najładniejszą bramkę, albo asyst-, asystę?
Bramkę bardzo ładną strzeliłem jeszcze w trzeciej lidze w Piaście Żmigród z lewej nogi z szesnastego metra po, po okienku, także jest to coś dziwnego, bo jednak lewą nogą, lewa noga jest moją słabszą, niewiodącą. A asystę, bardzo ładną asystę dałem do Roberta Tunkiewicza z klatką piersiową w meczu bodajże drugiej ligi z Pogonią Grodzisk Mazowiecki.
Czy jest jakiś napastnik, przeciwko któremu grało się panu ciężko w trakcie meczu?
Samuel Mraz, jak graliśmy z Motorem Lublin trzy trzy zremisowany w zeszłym sezonie, po tym meczu utrzymaliśmy się oficjalnie w pierwszej lidze, ale tak, zapadł mi w pamięć, bardzo, bardzo ruchliwy napastnik, szukał często pleców, silny, szybki, dobry technicznie, tak, myślę, że Samuel Mraz to był najcięższy napastnik. Tak w tym meczu akurat tak wydawało mi się, że po prostu, po prostu dobrze zagrał i fajnie było z nim porywalizować.
Ulubiony pana bramkarz albo napastnik i napastnik ogólnie.
Może teraz powiem, że tak, jeśli chodzi o bramkarza, to Courtois, o obrońcę to Virgil van Dijk, bardzo podoba mi się jego styl grania. Pomocnik Kevin De Bruyne i napastnik Haaland.
Gra pan w FIFA albo Football Managera?
Gram w Fantasy Premier League tylko.
Ma pan jakieś hobby?
Hobby. Lubię oglądać seriale, lubię wyjść do dobrej restauracji z dziewczyną, pograć w padla, uprawiać jakiś sport, też czasami na jakąś fajną regenerację, jakiś masaż, iść, dużo hobby.
Ulubiony film lub serial i zespół muzyczny bądź wykonawca.
Serial ulubiony nie mam tak stricte jednego ulubionego, ale lubię polskie seriale, tak jak Wataha ostatnio oglądałem, oglądałem też z narzeczoną Idź przodem bracie na Netflixie, czy z dzieciństwa Skazany na śmierć. Zawsze czekało się na, na odcinek, który był puszczany w telewizji, w telewizji w niedzielę, więc czekało się niby na ten serial, ale z tyłu głowy było to, że na następny dzień trzeba wstać do szkoły, więc takie mieszane uczucia, ale bardzo wciągający serial. Jeśli chodzi o muzykę, to słucham różnie, różnie słucham muzyki. Przed meczem lubię puścić sobie Hinola polską, polską wersję. Tyle.
Gdyby nie piłka, to?
Nie wiem. <laughs> Szczerze nie wiem, co bym robił. Od dziecka gram w piłkę, także w pełni zawsze skupiony byłem, byłem na futbolu i to wypaliło.
Co Filip Kendzia będzie robił po karierze? Zostanie pan na przykład trenerem, bo widziałem, że trenował pan już dziećmi w Żmigrodzie. Czy ogólnie coś poza piłką?
Zobaczymy, co, co życie przyniesie. Na razie skupiam się na piłce nożnej. Mam dwadzieścia siedem lat, więc jeszcze sporo grania przede mną, a, a co życie przyniesie, to zobaczymy.
Dziękuję bardzo za poświęcony mi czas. Moim waszym gościem był Filip Kendzia, piłkarz Znicza Pruszków. Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia. Pa!
Siema.